Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy widzieliście, ale mamy nowy rekord, mamy nowe A T H. Wcześniej to było kilka miesięcy temu, jak były tutaj ogromne wzrosty, widzimy gdzieś koło maja. Później sobie spadło i to dość mocno. Znowu sobie odbiło, tutaj widzimy na pięć jeden, znowu sobie spadło na cztery i pół. No i po prostu już tak mniej więcej od końcówki sierpnia, nawet połowy, bo tutaj dwunastego sierpnia, leci to sobie w górę jakby nigdy nic. Tak do września mniej więcej połowy, później sobie troszeczkę spadło, no i od początku października praktycznie leci to sobie w górę. Czy jest to fajne, czy nie jest to fajne? Nie wiem, ocencie, dajcie w sumie znać w komentarzu, czy wasze skiny poszły w górę, czy nie poszły, bo powiem wam, z tego co widziałem, duża ilość skinów Factory New podobno była boostowana na przestrzeni ostatnich dni dość mocno przez Chińczyków. Nie wiem, czy to też Chińczyków, ludzie tak mówią, zobaczymy jak wyjdzie. I przy okazji również chciałem powiedzieć, w międzyczasie oczywiście, że zapraszam was na C S Whale, gdzie możecie kupić, jak i sprzedać swoje przedmioty. Macie bardzo fajny przyszłościowy markecik, gdzie możecie nawet sprzedawać z magazynów, jeżeli macie odpowiedni plan. Możecie tutaj podłączyć więcej niż jedno konto, jeżeli również macie odpowiedni plan, więc dla inwestorów ten market jest po prostu idealny, co nie? Przyszłościowo bardzo wszystko fajnie się zapowiada i wygląda. No i chciałem dopowiedzieć, że C S Whale jest również organizatorem niczego innego jak konkursu na sześćset euro na moim kanale, więc zapraszam tutaj do obejrzenia materiału tego, mamy gruby konkursik, podlinkowany jest oczywiście na Discordzie, no i jest moc. No a wracając do głównego tematu, możemy sobie jeszcze dopowiedzieć, że niektóre rzeczy z Season Passu nawet sobie odbiły. Widzimy taka czaszka, która z początku była wystawiana za dziesięć, piętnaście, dwanaście złotych, wykres uśrednił do piętnastu osiemdziesięciu trzech, poleciała na dwadzieścia cztery, spadła na dziewiętnaście mniej więcej, poleciała znowu na trzydzieści jeden, później znowu sobie spadła na dwadzieścia cztery, no i znowu sobie leci dwadzieścia osiem, nawet tutaj widzimy, że trzydzieści. Więc rzeczywiście ludzie zaczynają to konsumować, zaczynają to kupować, bo według mnie te R O I, które było, no było zbyt małe, nie oszukując się, takie naklejki sto dwadzieścia procent, ogólnie takie czarmy, które też były sto procent albo osiemdziesiąt procent, no tak jak ktoś napisał komentarz dnia wczorajszego pod materiałem, no te czarmy bombowe są niedoceniane, te czarmy bombowe są niedoceniane przez graczy i wydaje nam się, wydawało mu się, że to pójdzie w górę, co nie? I również chciałem dopowiedzieć, że M cztery Fejdzik, która jest z nami mniej więcej, możemy tu powiedzieć, rok w gierce, dosłownie rok, tak szczerze jak zaobserwujemy, zrobiła, czy zrobiła ogromne w zasadzie procenty na przestrzeni ostatniego roku? Taka analiza wsteczna. Dało się ją kupić przez chwilę za tysiąc siedemset, ale to dosłownie, wiecie, taka chwila była. Mniej więcej była za tysiąc dziewięćset, a w późniejszej fazie się ustabilizowała za dwa tysiące, nawet spadła na te tysiąc osiemset. No i jakbyście ją jakoś mniej więcej zakupili rok temu za te dwa tysiące, to dnia dzisiejszego czy byście byli zadowoleni? No, to zależy, tak? Z jednej strony fajny przedmiot do grania, z drugiej strony jak sobie tutaj patrzymy, no to końcowo opłacałoby się bardziej wrzucić w cokolwiek innego, czy to skrzynki, czy to inne rzeczy, ale to też już było poruszane nieraz, że jednak koszt jej wytworzenia jest trochę większy niżeli te dwa tysiące sto złotych. Przyszłościowo pójść sobie może pójść w górę teoretycznie, albo jak zostanie wywalona, ale praktycznie te procenty, które ona zrobi, nie będą tak samo satysfakcjonujące jak skrzynki, które zrobiły dwieście do dwieście pięćdziesiąt procent, naklejki, które potrafiły zrobić czternaście tysięcy procent, a takie mniej więcej normalne to po kilkaset, trzysta, czterysta, pięćset to nie był żaden problem.
No i tak to wygląda, panie i panowie, z tymi skinami. Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy to wszystko oceniacie, czy mieliście tutaj jakiś skinek, czy nie mieliście jakiegoś skinka, który zrobił w Factory New mega fajne procenty. No i jak jeszcze oglądacie ten materiał, przypominam o konkursie dla new playerów, bo to jest konkursik dla new playerów, dla wszystkich i dla osób, które kupią z mojego refa rangę na C S Whale. No i oczywiście przypominam o C S Whale i Discordzie, gdzie macie ten konkursik jeszcze bardziej opisany. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.